Moje drogie, moi drodzy też, ale to będzie pytanie bardziej do moich drogich dziewczyn. Czy wierzycie w dobrych mężczyzn? Chciałabym bardzo usłyszeć odpowiedź. <laughs> Słyszę często, bardzo często słyszę od dziewczyn, od kobiet, a wy pewnie od matek swoich, żeście słyszały, że mężczyźni są wszyscy tacy sami. I powiem wam, że tak, z jednej strony jest to zabawne, z drugiej strony jest to smutne, z trzeciej jest straszne. Opowiem wam dzisiaj y, o tym temacie z powodu książki pod tytułem Znaleźć faceta i nie zwariować. No, żeby znaleźć faceta, chcemy raczej przeważnie dobrego faceta. Chociaż oczywiście, jak mówimy, że wszyscy są tacy sami, to <laughs> powinno nam być wszystko jedno. A nie jest nam wszystko jedno, prawda? Zupełnie nie. Teraz można by się zastanowić, co to jest dobry facet. Prawdę mówiąc, każda, przypuszczam, by troszkę co innego powiedziała. Jedne mówią, że zdrowy, jedne mówią, że bogaty, jedne mówią, że czuły, jedne mówią, że mocny, jedne mówią, że potrafi półki przybić i tak dalej. Ja myślę sobie, że to, co jest na pewno dla nas ważne, dla nas kobiet, to to, żeby ten mężczyzna był... Mm, mm, właśnie. Co to jest dobre? Przecież nie zgadzał się ze wszystkim z nami, prawda? Przecież nie zawsze się z wszystkiego cieszył. Przecież nie na wszystko mówiący tak, bo by się nam nie tylko znudził, ale byśmy go specjalnie nie szanowały. Na pewno chcemy, żeby był czuły, na pewno chcemy, żeby był taki rozumiejący nas, na pewno chcemy, żeby nie był za bardzo manipulujący. Mówię za bardzo, bo tak trochę to wszyscy manipulujemy. Mam nadzieję, że sobie zdajecie z tego sprawę. E, Teraz taki dobry, to co by to jeszcze znaczyło? Że daje dużo, prawda? E, Że się opiekuje, e, że się sam nie boi za dużo. Trochę to każdy się boi, to też bym chciała, żebyśmy pamiętały o tym. E, Wracając do tego, co myślimy o mężczyznach albo co mówimy o mężczyznach, to powtarzamy bardzo często to, co słyszymy, powtarzamy bardzo często takie generalizacje tak zwane, czyli coś, co mówi o wszystkich, a w związku z tym tak naprawdę nie jest o wszystkich, ponieważ wszyscy nigdy nie są tacy sami. Bo po pierwsze, niektórzy są gejami, a według e, no, tego, że nas wtedy nie wybierają, no to dla nas no nie są do związków, prawda? Ale chcę powiedzieć przede wszystkim o tym, że my sobie możemy nie zdawać sprawy z tego, że mamy głębi siebie przekonanie, że mężczyźni są na przykład niebezpieczni, groźni dla nas, przemocowi, że są tą taką częścią ludzkości czy ludności, która jest trudniejsza czy gorsza od kobiet.
E, oczywiście są też męskie podejścia na temat, że kobiety są wszystkie takie same i że są głupie, albo że są e, wszystkie tylko myślą o pieniądzach, albo że wszystkie oszukują i, i dopiero to one manipulują, ho, ho, ho. Ale o tym nie mówimy, bo to jest temat dla facetów. E, I myślę, że dobrze byłby raczej, żeby był obgadywany przez mężczyzn. E, ja oczywiście myślę o tym, że kobiety są wspaniałe, ale też wiem, że nie wszystkie. Ale wracając do panów. E, mogło być tak na przykład, że w naszym domu rodzinnym e, pomiędzy tatą a mamą nie działo się dobrze. Zdarza się, prawda? Wcale nie tak rzadko. Może być tak, że mama źle mówiła o tacie. Znam wiele bardzo takich przykładów i że nawet bardzo źle mówiła o tacie. Moja mama, własna mama też nie najlepiej mówiła o moim tacie, którego ja bardzo szanowałam, bardzo kochałam i lubiłam. I bardzo mi się to nie podobało, że ona tak o nim mówi, chociaż rozumiałam, że ma swoje powody. Ale to troszkę bardziej zrozumiałam, jak byłam doroślejsza, jak byłam młodsza, no to by mnie to bardzo bolało. W ogóle jak rodzice nadają na dzieci przed, na, na rodziców przed dziećmi, to to jest bolesne, słuchajcie. Nie róbcie tego jako, jako rodzice. To na marginesie. E, może być tak, że widziałyśmy, że tata robił mamie krzywdę. Mogło być tak, że w naszej rodzinie na przykład bardzo wielu mężczyzn porzucało kobiety. E, może być tak, że jakieś ciotki, jakieś przyjaciółki mamy, jakieś osoby, sąsiadki nadawały, jak to się mówi, prawda, na, na swoich facetów. Kobietki czasem lubią sobie usiąść i nadawać na swoich facetów. To nam pomaga, to tak nas rozluźnia, ale to nie całkiem jest prawda i nie wszystko jest prawda. Poza tym pamiętajmy, że zawsze widzimy, no przy, prawie zawsze, bo są osoby bardzo, bardzo świadome, które tego pilnują, ale prawie zawsze oglądamy przez własny durszlak, czyli przez swoje wyobrażenia tego, tego kogoś, jak go widzimy, co nam w nim pasuje, co nam w nim nie pasuje. Jak jesteśmy zauroczone, to nam wszystko pasuje, potem jak się zaczynamy trochę zawodzić, to nam przestaje pasować i też wtedy przesadzamy. Chodzi o to, żebyśmy sobie zdały sprawę, jaki jest nasz stosunek do mężczyzn w ogóle. Ponieważ jeżeli mamy potrzebę, a mamy, żeby być z mężczyzną przez życie, to bardzo jest ważne, jak go traktujemy. Jak traktujemy jego jako przedstawiciela też całego tego rodu męskiego. Ponieważ on może zebrać za to właśnie, co się zdarzyło mamie, cioci, babci. Również co żeśmy wyczytały, również na jakie filmy żeśmy chodziły bardziej. Zobaczcie, jak niezwykła ilość bardzo ważnych przekazów do nas dociera. Takich, które podprogowo działają. Wiecie, co znaczy podprogowo? Że sobie z tego nie zdajemy sprawy.
że nie pamiętamy o tym, a to się odkłada gdzieś w środku. To zostaje jako taki czynnik, który na nas wpływa, który później nami na przykład czasem też i rządzi, że spotykamy na przykład dwóch panów zainteresowanych nami, którzy nam okazują to, żeby się z nami splątali. Ładnie to ktoś kiedyś nazwał, mi się bardzo podoba to określenie splątać się. No i jeden jest taki spokojny i taki małomówny i taki, no może troszkę nam się wydaje zagrzeczny, a drugi jest taki zadowolony z siebie, z takim, wiecie, mocnym błyskiem wokół i tak szarmancko coś tam do uszka. No i co się dzieje, dziewczyny? Podejrzewam, że większość, przynajmniej młodych dam, zainteresowałaby się tym drugim. A ja, jako dama dorosła i doświadczona, powiedziałabym wam, tak, ten drugi tylko na chwilę. A przynajmniej dopóki nie sprawdzicie bardziej, to się naprawdę nie zapędzajcie. A ten pierwszy podejrzewam, że bardziej się nadaje na życie. Ponieważ, hmm, właśnie. Teraz tak, co to znaczy lepszy czy gorszy? No przecież po, zależy do czego, prawda? E, jeżeli myślicie tylko o tym, żeby mieć kogoś na zawsze, co się strasznie rzadko udaje, a poza tym w tej chwili to już jest okropnie długo. Zobaczcie, jak my długo żyjemy, coraz dłużej żyjemy i będziemy żyć coraz dłużej. I jest tak naprawdę pytanie, czy damy radę z jedną osobą, a czy ta osoba z nami da radę przez całe życie przetrwać? Ho, ho. Ja się kiedyś przeraziłam, sobie pomyślałam sobie, Matko Boska, jeżeli będę żyła, a tak se, tak se dałem, nie wiem, to z dziewięćdziesiątkę przynajmniej, nie? No to co, to tak z ile? siedemdziesiąt, sześćdziesiąt lat z tym samym człowiekiem? No chyba, że to jakiś byłby niezwykły cud dobrania siebie wzajemnego. Oczywiście bardzo Wam tego życzę. Mnie się już to już nie udało, bo już po, pozmieniałam troszkę partnerów w międzyczasie. Ale teraz już mam też niezły wynik, powiem Wam, tak. Co prawda z małymi przerwami, ale trzydzieści pięć lat mam taki wynik. Wracając do tego, czy dobry. Powiem Wam tak. Na początku mi się wydawał dobry, potem mi się długo, długo nie wydawał <laughs> dobry. Potem mi się raz wydawał dobry, raz niedobry. Oczywiście znowu zakładając ten mój durszlak i to, co dla mnie było dobre, niedobre. Potem, jak żeśmy się tak już troszkę podocierali jednak, pomimo wszystko po tych latach, no to teraz sobie myślę, że nie przypadkiem żeśmy się dobrali wcale i że sam fakt tego docierania, że on jest możliwy, jest bardzo do, pozytywny, aczkolwiek ciągle czasami mi się wydaje niedobry. Tylko wiecie, to jest coś takiego, co musimy sobie wziąć pod uwagę, Z taką jakąś lekkością, z jakimś takim przyzwoleniem na to, że ten chłop też człowiek, że też ma e, złe momenty, że ma swoje problemy, że przyszedł do nas z wyposażeniem ze swojej rodziny. Jeżeli myśmy miały na przykład przykłady rodziców, e, którzy się nie do końca dogadywali, no to on przecież też miał to samo. Być może w odwrotną stronę u niego było, być może podobnie. W każdym razie to, że on jest także żywym człowiekiem czującym, e, potrzebującym ciepłych słów i potrzebujących te, tego, żebyśmy my były dla niego dobre, a przynajmniej bardziej dobre niż złe. O, widzicie, i teraz wpadłam na takie rozwiązanie, które prawdę mówiąc jest chyba podsumowaniem, bo ja sobie je jako podsumowanie znalazłam. Ma być więcej niż mniej tego, co nam jest potrzebne w związku, żeby po pierwsze nie zwariować z braku, no i też, żeby nie zwariować hmm, z wymysłów, co by to miało być, bo my sobie tak życzymy, a czego nie będzie, ponieważ nasze życzenia i nasze marzenia nie są, hmm, nie są najważniejsze na świecie, powiem Wam. Choć są dla nas najważniejsze. O marzeniach Wam opowiem następnym razem. Pozdrawiam i życzę udanych, dobrych związków. I fajnych facetów. No i jeszcze Wam przypomnę o książce. Warto czytać, dużo tematów takich, wiecie, o związku i o chłopach. Typy mężczyzn tu są też. A poza tym przypominam Wam o subskrypcji, jeśli chcecie słuchać kolejnych tematów. Pozdrawiam.